No, jesteśmy w bezpiecznej odległości. Już karetki. Kilka osób było poturbowanych, widziałem z krwią. Natomiast my się odsuwamy w bezpieczną odległość. Jeszcze jest karetka. Podchodzę do karetki, zobaczymy. Nie wiem, co tam widzieliście. Ja tylko włączoną mam kamerę i cały czas obserwuję grupę. Jestem, jestem, jestem. Nie możemy za blisko już się zbliżać. <clears throat> Nie możemy, bo by nas staranowali. Dosyć przeżycia niesamowite. Ale muszę wam powiedzieć, że ludzie wracają tam. Dosłownie wracają na rzeźnię. Zobaczcie sami. Wchodzą tylko poszkodowani. Muszę jeszcze wejść do karetki, zobaczyć, jak karetka. Znowu czuć gaz. Czyli strzelają cały czas gazem. <clears throat> Zimno. Masę ludzi. Zobaczcie, oni wracają do tej rzeźni.